Witajcie kochani. Zobaczcie, mam dzisiaj gościa specjalnego tu ze sobą. Jak masz na imię?
I ja.
A ile masz lat?
Ale
4. A co my tutaj mamy?
takie małpki.
Małpki? A ile tych małpek jest?
Raz, dwa, trzy.
3 małpki, tak, wspaniale. A jakiego one są koloru?
To różowego, a to białego, a to fioletowego.
Tak, mamy jedną małpkę fioletowego koloru. Ta jest fioletowa. Ta małpka jest koloru białego,
Białego. A ta różowego.
a ta jest koloru różowego. Jeszcze raz policzymy, ile tych małpek dokładnie jest. 1,
Nie, jeszcze masz 1, 2, 3.
1, 2, 3. A wy też umiecie policzyć do 3? Spróbujemy. 1, 2, 3.
1, 3.
Tak, wspaniale. Poczekajcie, czy widzieliście już takie małpki? Nie? No to zobaczcie, zaraz je otworzymy. Ale zanim je otworzymy, to chciałam Wam powiedzieć, że na końcu filmiku będzie niespodzianka.
Jak to jest niespodzianka?
Taka specjalna niespodzianka, poczekajcie. Kto wytrzyma i będzie cierpliwy do końca filmiku, to się dowie.
Macie.
To którą pierwszą otworzymy? Jakiego ona jest koloru?
Różowego.
Różowego. Dobrze, otworzymy małpkę różową. Czekajcie. Ta różowa małpka ma na imię Bella. To jest Bella. I tą Bellę się tak nakłada na palec. Na palca tą małpkę. O, tak. Tutaj ona weszła dobrze. O, jest. I włączymy ją. O, pogłaskaj. To teraz otworzę białą małpkę. Ta biała ma na imię Sophie, bo pewnie tej jest smutno samej. Mam nożyczki i otworzę teraz Sophie.
Widzisz, pokazała tak.
Jak ją się włącza?
Tutaj, tutaj jest.
Umiesz włączyć?
Aha.
O! Taka biała małpka i ma takiego różowego irokezika. O. To daję tobie tą na tego palca, a tą na tego. Na palec wskazujący, najlepiej wskazujący palec. Pokaż wszystkim, żeby zobaczyli. Otworzymy też tą trzecią małpkę. Wiesz, jak ta trzecia małpka ma na imię? Mija.
Mija, ja też mam Mija.
Tak, ta małpka ma na imię Mija. Jakiego koloru jest ta małpka?
Fioletowego.
Fioletowego, tak. Ta małpka ma na imię Sophie. Już ją otwieram.
Nie, Mija.
A, ta ma Mija, no właśnie. A która ma Sophie?
Tak.
Ta jest Sophie, a tamta różowa? Jak ona miała na imię?
Nie.
Bella.
Bella.
Bella. To jeszcze raz. Bella,
Sophie.
Sophie i Mia.
Mija. Ja też mam Mija, nie?
Też masz na imię Mia, tak. No chodź, Mia, chodź do nas. Wyskakuj z tego pudełka. Jest! Weźmiesz jej tych kołnierzyk? Dobrze. Włączysz ją? Pobawimy się razem? Cześć, koleżanki.
Pobawimy się razem?
Tak. O. Bella też mówi. Uhuha, uhuha. Cześć.
Hej!
Juhu. Juhu. O, patrz, ta zasnęła. Ta chrapie. Już nie, już otworzyła oczy. Sophie i Mia.
Bella, Sophie, Mia.
Zobaczcie, te małpki nakłada się tak na palce wskazujące i tak można się nią bawić. Można też ją tak powiesić na palcu, o tak. Można też ją tak wziąć i tak ją tulić, utulać, luli, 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 luli.
Można ją pogłaskać, ma takie włoski. Cacy, cacy. Można ją za uszkiem podrapać i tu za drugim uszkiem podrapać. Patrz, jak jej się to podoba, tak? Podoba się tobie to? I można na palec ją wsadzić, a jeszcze jej się tak ruszają trochę nogi, tak się ruszają i się ruszają ręce, są takie elastyczne. O, widzicie, jak ona się śmieje? Tak się cieszy. Jak się, nie wiem. I tak się wkłada na palec i można z nią tak się bawić. Tak.
Chodź, pobawimy się razem.
Cześć. Pobiegamy razem? To goń mnie.
Okej.
Sofii, ty też nas goń. Nałożyć tobie, Sofii?
Nie ty.
Ja mam mieć? No dobra. Cześć, to my, trzy małpki.
Okej, to my mnie gonicie.
Mija, ucieka nam, chodź tu. <laughs> Gdzie się schowała Mija? Gdzie ona się schowała? Kuku, kuku, gdzie jesteś? Co robimy, Mija?
My ciebie będziemy gonić.
Dobra, to gońcie mnie, ja uciekam. Juhu!
Nie! Łapałam!
Poczekaj, ja ją teraz powieszę tak za ogonek.
A ja też ją muszę powiesić.
No to też powieś.
Na kury. Na kury.
O tak, za ogonek można powiesić.
I ją też. Tylko jak?
No tu tak. O. Tak jak. Dziękujemy, że wytrwaliście do końca, a teraz obiecana niespodzianka.
A ty, jaka to niespodzianka?
Się. Tak. Jedno z Was otrzyma taką małpkę, ale trzeba spełnić trzy wymogi. Trzeba zasubskrybować mój kanał, napisać komentarz, dlaczego lubicie oglądać Babcię Lolę i polubić mnie na Facebooku. I z tych z Was zrobię losowanie i jedno z Was otrzyma taką małpkę. Macie ochotę na zabawę? To jeszcze raz powtórzę. Trzeba zasubskrybować mój kanał, napisać komentarz i polubić mnie na Facebooku.
Pobawimy się tam!
Tak, bawimy się!
To się bawimy się. Tak?
Tak.
Okej.
Jupi, juhu.
Ale jak siedzimy na książkę. Bum, bum, bum. Takie małe.
Pa, pa. Pożegnaj się.
Pa, pa.